Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ze mną dzisiaj jest Cypis.
Dobry.
I życzę wam miłego oglądania, bo jak jest Cypis i jestem ja, czyli gramy we dwóch, berkę, dwójkę, to zawsze jest rozpierdol na sam początku i tym razem będzie tak samo, także miłego oglądania. Lecimy na tamę kempingi standardowo, bo tam jest największy rozpierdol w dzisiejszym odcinku na bank. I pytanie do Cypisa od widzów. Cypis, czemu zgapiasz nick?
Od kogo?
Od Cypisa.
Aha, to, to ja nie zgapiam żadnego niku, tylko ja mam ten nick dłużej niż on i mógłbym go pozwać o to, ale mam wyjebane w hejty.
Ale tak... A, no, widzicie? Mówiłem wam. Cypis ma nick Cypis dłużej niż Cypis. To jest, to jest hardcore.
On ma nick od pięciu lat, a ja od prawie od dziewięciu.
A jest różnica, kurwa, dwa razy tyle. Ja bym w ogóle nie hejtował, bo jak się nie wie, to się nie hejtuje. Mówię wam, tak jest. Dlatego zapytałem, bo widziałem w komentarzach, że... O, tam pojechał samochód. Bo widziałem, że piszecie, że Cypis się podszywa, albo że na przykład Cypis kiedy wyda nową płytę, ale to nie ten Cypis. To nie. To z tym nie gram. Ach, chyba że to ty.
Nie.
Nie wiem czegoś? Dobra, idziemy im najebać, co?
Nie, nie, nie.
Bo tam widziałem typów.
A gdzie? Tam czy?
Tak, tak, tak. Bo tam jakieś bałwany były.
Ale.
Dobra. To jak sprawę z Cypisem mamy wyjaśnioną, to teraz możemy iść zabijać ludzi.
Teraz Montiren.
Co? Montiren?
Teraz Montiren.
O, Montiren przed nami! O, żeś go z Montiren. Przez to mnie strzelisz.
Jeszcze jeden na prawo jest.
Weź się kucnij i weź ten. Gdzie jest, w którym miejscu ja mam granat? Będę rzucał.
W hangarze jest, tylko nie gdzie.
Dobra, rzucam. Weź się wylecz. Ja rzucę mu drzwi.
Dużo H P mam, spokojnie.
Wpadnie? O pierdolnęło!
Nigdzie nie, gdzieś tu kampi.
Nie widzę go. Robię hardcore. Ej, nie widzę go. A to nie był ten sam?
Nie no, jak ten sam.
No w sensie, że to nie był ten, on nie wyszedł po prostu? Nie ma go.
Chyba że tu gdzieś wyszedł, ale nie, do hangaru wchodził.
No jak? To może ten, co wyszedł. Albo się odłączył. Dobra, idziemy. Idziemy pizgać. Ale nie widzę nikogo.
Lutuj sobie tego tu, co był.
Ej, dużo... No, to lutni.
Sobie lutuj, ja broń podobno.
Tak?
A R-kiem weź sobie.
Dobrze, dziękuję. Weź tam zacznij, nikt nie biegnie z tamtej strony. Ej, dużo osób tu spadała, teraz nagle nikogo nie ma?
Coś wybuchło.
Gdzie?
W stronę góry.
O kurwa. Aha, plecaka nie mam, kurwa. Dobra, chuj. W dupę kamieni kupę, idę szukać plecaka. Biegnie gościu na ta... Aaaa! Reload mam.
Gdzie?
Dobra, ja bym go dojechał. E, tylko ja go nie widzę.
Skoczył w dół. Za tym ostatnim.
Co ty, co ty gadasz?
W tym ostatnim kampie.
Na pewno?
Mhm. Krwawi tam po prawej stronie bardziej.
Odłączył się za sześćdziesięciu pięciu graczy zostało. Jak chuj się odłączył.
Krwawi tam przez chwilę. Jest, wychyla na lewo.
Tak? Pierdolnij go. Przebieg?
Zobacz się. Wychyla na prawo kawałek.
O kurwa, spadłem! Dobra, jebać.
Żyj tam, żyj.
Leży.
Nice.
Dobra. <coughs> Oho, za, zakaszlałem się. Idź tam lutuj. Słuchajcie, na dole, tam gdzie jest moje życie, nie? I tam gdzie jest pozycja. Nvidia dzisiaj sprawiła mi niespodziankę i stwierdziła yy, o, ogólnie chuj ci w dupę, zrobimy ci taki myk. Yy, wstawimy tam dwa znaczki, którymi nic nie zrobisz. Jedno to jest nie wiem co, drugie to jest coś związane z mikrofonem i tak, zrobimy ci fuja i nie będziesz mógł tego wyłączyć. Słuchajcie, kombinowałem z godzinę, nie mogę tego gówna wyłączyć, a... Samochód? Help! Help!
Nie widział cię.
Widział mnie! Bo wysiadł. O, jednak. Jedzie.
Nie, ale wraca, wraca, lecę do ciebie.
No. Gówno pojechał dalej. A może nie? Jest, widzę go. Typ wysiadł.
Lecę, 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 nie padnij. A, bo go porobiłeś, jak ucieka.
Be no, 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 porobiłem go, ale będzie się leczył. Lecę z tym, z Magnumem. Pa, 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 wybuchnie. O kurwa. Pierdolnij go. Nice, zajebiście. Tylko uważaj, bo jebnie. Ale porobiony w ogóle. Co się stało? No rozjebał, easy, tylko naboi w niczym nie mam. Jest ten problem. E, o, plecak. O kurwa, o, fajne skiny miał. Ty, już go lubię. O, ty, nazbierane nawet miał. Przyniósł mi rzeczy. Fajnie, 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 już szanuję gracza. Yy, krwawie. No i właśnie to jest to, nie widzę, że krwawie.
Kluczyki tu zostawiłeś.
Tak, w dupie z kluczykami. Ej, ty krwawisz też.
Wiem, wiem.
Proszę się wyleczyć, mój kolego.
Ja widzę, ty nie widzisz.
No ja nie widzę. No nie widzę ilości życia, jak mnie to wkurwia. Ale powiem wam więcej. Nie chcę być złośliwy, ale was to też będzie wkurwiać. <laughs> Bo też nie widzicie, ile mam życia. O. Dobra. Mm. Ile mam naboi? Ej. dwadzieścia i tu zero? Nie fajnie. Eee, biegniemy na tamę, co?
Mhm.
Gdzie jest strefa? Bo my się tyle napierdala. E, u nas. Ue, do nas niech przyjdą. Potem pójdziemy na miasto. Czy nie? Na mieście zawsze jest fajnie.
Możemy iść.
To dobrze.
Może ktoś tu wcześniej podjedzie pod nas, auto dam da.
No, mogłem tego... A nie, no musiałem go zabić, bo on siedział w samochodzie i się leczył.
Drop gdzieś leci.
Tu wszystko żeś przeszukał?
Nie.
A.
Tylko ten pierwszy.
Cały?
Hm.
To idę do drugiego. Pójdzie... Chcesz iść na tamę?
Nie, no tam było auto, ktoś go wziął już, teraz się lutował.
To, to nie był ten samochód z tego. Czy był? Przecież ten samochód przyjechał z drugiej strony.
Nie, skąd ten przyjął? No ale mógł tam zaskoczyć w dół przecież.
Mhm. Gdzie ten... Może zrzuci nam tutaj. To sobie weźmiemy drop. Idę zobaczyć tu, bo tutaj był shotgun, w sumie go wziąłem. A nie, tu patrzyliśmy, dobra. Ale to trzeba na tamę. Gdzie jest ten drop? Nie widać, daleko w chuj. <clears throat> Ten z samochodu to tylko spadł, wziął samochód i spierdolił. Tak mniej więcej to wyglądało.
Więc tam strzelałeś do niego?
E, nie, ten to w ogóle inny samochód jest.
Czy tam? Tamten?
Nie, ten z tamy. Ze środka, z góry.
No, ten sam, tamten, no.
O, ej, idziemy do tego dropu?
Blisko jest?
No.
Strzelił.
E, nie wiem skąd.
Z drugiej strony mostu jakby.
E, tama nie lutowana.
Gdzie jest ten drop? A tam jest.
Tam po prawej stronie. Po mojej prawej.
Ja też.
Mm, propon... Kurde, no... No nie wiem, no zapro... O, tu ktoś coś brał. Zaproponowałbym coś, ale nie mam pomysłu na tą grę.
Ja trochę mało naboi mam.
No ja właśnie też. Schodzimy na dół na tamę?
To chodźmy.
No nie mamy wyjścia, musimy tam coś znaleźć. Aczkolwiek tu jest pistolet, ja bym jeszcze tu się przebiegł. A ja się boję, Cypis, że jak tam pobiegniesz, to padniesz. Bo tu masz skłonność do padania.
E tam.
Taką trochę tylko, nie, nie mówię, że bardzo. Dobra, nie no, biegnę na dół. Jak tam?
O, nikogo tu nie było.
Szukane? E, zajebiście, no, no i pięknie jest. Dobra, trzeba się uzbroić po zęby.
Nawet kłada mamy.
Co ty gadasz? Ale, ale kład jest, wiesz, że kład y, w naszym przypadku, to tak powiem tak.
Full staffa mamy już. Damy radę.
Wiesz, że to jest tak, że on jest groźniejszy od przeciwników, nie?
E tam.
Tak jest. Ja wiem, co mówię. Ja mam na sobie plecak, nie wiem, wojowniczego żółwia ninja. Goście! Goście! Wyjdź na zewnątrz.
Lecę, lecę, lecę.
Dobra, dobra, kurwa, jeszcze jeden.
Do wody zaskoczył.
Tak, lecimy w niego.
Co on zrobił?
Mało życia mam. Tego wyjebałem tak ładnie.
Kaczesz na dół.
Czekaj chwilę, muszę się wyleczyć. Ile mam życia? Nie wiem, coś około dziesięciu chyba, nie wiem. Albo trzydziestu? Czekaj, mam granat, pierdolę go granatem.
Nie, że on jest.
No jest na dole. Widzisz go?
Nie, ale robię wabika.
Mhm. Bierę granat. No. Dobra, nieważne. Nieważne, kurwa, nieważne. Nie mogłem granatu ten zmienić na granat. Naboje chociaż nam przynieśli jakieś.
No.
I apteczki. No i za to ich szanuję. Dobrzy gracze dwa na dziesięć.
Wypierdalam tą pompę. Te naboje też. O! On miał buty. Bierę. Bo na bosakach cyroski pół gry. To nie, tak nie może być. Dobra, mam granat i teraz możemy iść. Gdzie mamy tego kłada?
No tam przy tym jest.
Chodź.
Kontener.
Chodź, pojedziemy. Podjedziemy. O nie, oni stamtąd biegli, to dupa. Dobra, musimy gdzieś jechać. Na miasto proponuję.
Nie lutujemy tego środka tu jeszcze?
Nie, jak nic jest zrobione. Który środek?
Nie, nie jest zrobione, no ten tu.
Ten tu? A, nie robiłeś go.
Nie, bo nie zdążyłem.
Okej. Dobrze. Fragi są. Strzela się. O, tu jest dalej zjebane. Wkurwia mnie trochę to.
No już tak będzie.
No, ja myślę, że tego nie naprawią.
Już nie mają po co tego naprawię nawet.
A czemu nie mają po co? Opowiedz.
dwudziestego września nadchodzi, nowa mapa.
Ale tylko nowa będzie, czy ta stara też będzie?
Ale już nie będzie.
W ogóle nie będzie.
W ogóle.
Skasuję mi starą mapę. Ja już się do niej przyzwyczaiłem.
Tak, ona zostaje tylko na Just Survive.
Co ty ga... Jak? Jeszcze raz, nie rozumiem.
No ta stara mapa to stara będzie tylko na Just Survive.
Co ty gadasz?
Tak.
Ej, ale ja będę tęsknił za tą mapą.
To pobierz sobie Just Survive.
Nie, no nie, bo tam się dziwnie gra. Znaczy, Just Survive jest fajny, o ile się ma w chuj czasu.
Na każdy survival.
No właśnie, no a ja gram już w dwa, to w trzeci to już ciężko. Tak trochę, wiesz?
Ciężko jest.
Hmm. Dobra.
Tu trzeba kopnąć, tu trzeba kopnąć.
No. Tu trzeba skałki zbierać, tam trzeba zbierać. Dobra, lećmy, chodźmy. Chodźmy, jedźmy. Na miasto, co?
No, okej, okay, jak strefa? No, może wskoczymy podropać, ktoś, kogoś tam nie było.
Mm, jesteśmy w strefie. No to, no to lecimy. Przekonałeś mnie. <clears throat> Trochę ci to zajęło, ale mnie przekonałeś. Idziesz? Ja prowadzę, pierdolę.
Jestem.
Proszę wsiadać. Ty będziesz w drugą stronę jechał, jak przeżyjemy.
W końcu.
Dobra?
Okej, nie no, masz prawie cały czas.
A czemu powiedziałeś w końcu? Co, nie lubisz prowadzić?
Nie mogłem skoczyć.
Aha. Już myślałem, że chcesz mi powiedzieć, że nie lubisz prowadzić, ale ciężko by mi było w to uwierzyć.
Nie, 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 bez przesady.
Hmm. Dobra, czyli w lewo, prosto. A, do dropu, dobra. Zobaczymy, co będzie w dropie. Ja stwierdzam, iż tam mogą być ciekawe rzeczy. A, po heblach. Kurwa, drifter. Wiesz, że się wypierdolimy?
Nie.
Ja tam nie dojadę.
Nie, wywalimy się, dojedziesz.
Mhm. Samochód przed nami, fajnie. Stańmy w takim miejscu, żebyśmy mogli się schować, co?
Ja go nie widzę.
Po lewej... Aha, dobra, chuj. Ja tu zaparkuję, wyjebiemy go. O.
Gdzie on jest? Śpi.
Ja napierdalałem, w... dostał ode mnie dwa razy, a ja od niego w kask.
A ja jemu kask.
Bardzo ładnie. Przenosimy się do samochodu, no i to jest granie.
Wziąłeś paliwo i kluczyki?
Nie, już biorę, bandażowałem się, zalepiałem rany.
Dobra.
Posiadam. Dostał ode mnie tak ładnie, schował się i zaczął strzelać w okno, bo ja zawsze w okno ładuję, bo wiem, że ktoś będzie tam wsiadał. A ty widziałeś jego nogi?
Tak, w nogach.
I ty jedziesz? No dobra, to go.
Ty prowadź. Nie, ty, ty, ty.
Ja, no co ty gad... Ja mam ten zaszczyt, kurwa, zajebiście. To co, do dropu?
Tak.
Tam był, nie?
Tak, tak, prosto tam.
Dobra. Ilu zabiliśmy, liczysz?
Na końcu będzie.
Na końcu to będzie słabo, bo tu nie będzie podsumowania. Ja się czuję, jakbym zabił z piętnastu. A już tylko dwudziestu siedmiu zostało, dwudziestu pięciu bez nas. dwadzieścia, dwadzieścia pięć fragów. Dobra, i gdzie ten drop był?
Przed nami prosto cały czas.
O kurwa. Dobra. Nie wiem, czemu wysiadłem.
Co to było?
Yy, znaczy ja wysiadłem nie dlatego, że wiedziałem, że zginiesz. Tak jakoś po prostu. Kurwa, nie wiedziałem, że tam taka górka jest. Mm, halo? Drop? Przecież on tu był.
Jest za drogą?
Za drogą?
No powinien być za drogą.
Nie.
Gdzieś tutaj powinien być.
Co ty gadasz? Przed drogą mi się wydawało.
Za drogą na pewno.
No to go nie znajdziemy w tym buszu bez ten, bo on już nie dymi na bank.
A wyciąć drzewa.
Co?
Ma siekierkę, wytniemy te drzewa.
<laughs> Kurwa. To rana byśmy chcieli, dobra, jebać to. Do miasta, nie?
Jak jest strefa?
No tu.
No zaraz się zmieni, zobaczymy czy w którą stronę.
Tu. Wy, wyjebiemy tych, co z miasta wychodzą, ja słyszę, że tam strzelają.
No tutaj trzeba, prosto gdzie jedziesz.
Wiem. Kojarzę tą mapę. Trochę na niej grałem. Tylko jest taki mały problem. Ja mam mało ammo ogólnie.
Patrz.
<clears throat> Ej, ja krwawię. Kurwa. Nie, czekaj, nie krwawię. Czekaj. Krwawię? Nie. Nie, nie mam krwawienia. Ej, przez chwilę miałem mało życia. Aha, to było życie samochodu. Dobra, mi się pierdoli, kurwa, kondycja.
Masz tutaj, amo.
Do czego?
Do erki, bo chcesz do kocha?
Dobra, chodź. Nie, o, jak mi dał. Daj, chodź. Hono tu. Wsiadaj. Yy, powiem tak. Gdzie jedziemy? Do miasta tak bardzo, bardzo? Kogoś najebać?
Bo przed miastem, jak wolisz.
No, przed miastem wolę.
Możemy pułapkę zrobić, może w końcu wyjdzie.
Mo, tak? To tutaj?
Tutaj.
No dobra. To muszę... O Jezu, o Jezu. Zakamuflować samochód muszę.
No.
Tak, dobrze. Ale ty strzelasz teraz do pułapki.
Chcesz go na górze zostawić?
No.
Jest auto tam.
Gdzie?
Między blokami. W tych blokach jest.
Pierdolisz.
No widzę furę. Mm, myślisz, że ktoś jest w snajperskich?
Ktoś tam musi być, tak się nie respi.
No ja wiem. A to na dachu są?
No bo w budynku gdzieś lutują za ten czas.
No.
Gdzieś tu drop leci.
Mhm. <clears throat> Dobra, spójrzmy co jest, gdzie jest drop. Nie widzę go. A, nad nami. A, on go chyba wcześniej zrzucił.
Prosto nad nami jest. Nie, tu to wyleciał teraz.
A, ty idziemy po niego, jedziemy, co?
Siadaj, kierowca.
Nie, jak, przecież jak... Czekaj, czekaj.
Jak ci rozwalę to auto z Magnuma?
Które, tamte ich? Też chcę. Mam Magnuma. <clears throat> Też chcę postrzelać? Ile trzeba razy trafić?
Ch- chyba niezbyt.
Czekaj, mam plan, mam plan. Biorę lornetkę, patrzę, gdzie ty trafiasz. Za niego strzelasz.
Jak tego nie zobaczysz chyba.
Strzelasz za niego. Trochę niżej. No, tak wal. Tak mu rób. Dostaję, no dostaję, dostaję. No dostaję, centralnie w samochód walić. Yy, jak celujesz wysoko?
Nad dachem prosto.
Dobra. Strzelałeś centralnie w niego. Ty, to ma taki zasięg ten Magnum?
Znaczy wiesz, ty widzisz inaczej ten, jak to leci.
<laughs> Wyjebało go. <laughs> Piznu. No to nie mają samochodu. No i cacy. Da się, da się. Dlatego Magnum jest zajebisty. Dawaj. Gdzie ten drop? Ja go nie widzę.
Po, pro, prosto prawo.
Prosto w prawo, dobra. Mam nadzieję, że się nie wpierdolę w jakiś kamień. A, jest, no. Drop już nie wybucha, nie?
Nie.
Dobra, to git. To ugramy to. Ja jestem pewien, że my tu ugramy. My takie gry to jest pikuś dla nas, mistrzowie. Ostatnio żeśmy w Mistrzostwach Świata wygrali sto tysięcy dolarów. Jesteśmy teraz bogaci i dlatego gramy w H jeden. Naprawdę. Nie, żartowałem, kurwa. Ale bajka dobra. Na dobranoc. Lutujesz? Dobra, zobacz co jest.
Mogę.
No to chodź, dawaj. Yy, jest, bierz.
Snajperka jest, jak chcesz.
Dobra, ja wezmę. I chuj.
Nie, zostaw to. Bombę leci.
Jebać bomby. Kurwa. Zginę.
Chyba lecą na mnie.
Zginę. A może nie? O, nie zginę.
A nie wiem na kogo.
Hehehe. Nie zginąłem. Nie zgi... Nie zginąłem.
O, plecy, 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 plecy.
Gdzie? Daleko, blisko? Gdzie ty go widzisz? Strzela do mnie.
Tutaj dwóch typa jest.
Gdzie?
Dwóch typa na N, prosto.
Na N? No widzę.
Nice.
Jeden?
Jeszcze jeden, tak?
Mhm.
Ej, z lewej, z lewej! Dwa samochody.
H P nie mam na to. Jeszcze jeden przy dropie jest, przy dropie, uważaj.
Kurwa. Co ty gadasz? Podbieg do dropa?
Przy dropie jeszcze jeden jest. Nie wiem gdzie jest dokładnie, ale z tym, typem, z tym typem biegł.
Widzę go. Dostał, w kask leży.
Nice.
Nie no, snajper! Co zrobił? Jak ja z snajpy nie umiem strzelać. Kurwa.
Ale jednak za... Czy tam się ścigają dalej?
Tamtych widzę, ty, jak mam takiego skilla, to może ich trafię stąd. I? Dobra, na gówno.
I bomby lecą.
Dobra, spierdalamy.
Zostaw auto lepiej.
Co?
<laughs> Auto lepiej zostawić.
O. <clears throat> Tam idziemy, tam, tam idziemy na tą górkę przed tobą. O kurwa.
Bym wrócił do nich zlutować, bo potrzebuję taśmy.
Do czego?
No do Kevlaru.
No co ty, będziesz kevlar składał?
Mhm.
Chodź tam ich wyjebiemy, ty, bo tam są trzy samochody. Osiem osób zostało, chodź, ja mam snajper, szyku.
Dobra.
Ja jestem ten, kamikadze, polski wiatr nie ma przebacz, przebiorę się za krzaka, zobacz. Widziałeś?
Lecę, lecę.
O Jezu, ja biegnę centralnie na drop, nie fajnie. <clears throat> No, on centralnie na mnie leci. Kurwa, jak on mnie nie lubi. No i? O, za mną.
Chyba daleko.
Ta. Tam są, widzę ich. O, strzelam! Uwaga, chodź na drogę może, co?
Idę.
W ogóle, ogólnie za nas strzelali wcześniej, jak żeśmy z tamtymi typami pizgali. To za nami byli...
To nie byli ci z auta? Auto?
Co? Nie, chyba nie.
Nie było ci z auto?
Dwa samochody?
Mi się wydaje, że oni, oni się gonili właśnie i jeden strzelał do drugiego.
Aha, możliwe. Widzę. Kurwa, te bomby. Czekaj, zaczesz, nie spadają na nas? Nie.
Nie. Daleko.
E, ja bym ich stąd upierdolił, tylko muszę poczekaj.
Ja ich nie widzę.
No dobra, ja ich zaraz zobaczę. Spokojnie, spokojnie. Nie wiem jak się...
A tam jest policyjka, widzę.
No ja też właśnie widzę tą policyjkę. Trafię go stąd? Podejdźmy. Bądźmy prawdziwymi tymi.
Policyjkę widać, ale typa nie widać. Auto walnęło za nami.
To auto było?
No, za altanami.
Dobra, bo dwie policyjki były. O Jezu, nie dostrzeliłem. O jest, był gościu w niej.
Policyjce tej? O, ucieka.
No, kurwa, zjebałem. Gościu, gościu, następna policyjka jedzie w naszą stronę. Nie dostał. Ej, jak wejdzie na górkę, to mamy przejebane. Biegnij do niego. Bo pod górkę się chujowo strzela.
Jest na górce.
Wjechał?
Chodź za nim, chodź za nim, chodź, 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 chodź.
Zawraca, zawraca, po twoje prosto. Druga polityka idzie z lewej. Skoczył, wyskoczył.
Za nami. Leży.
No, mnie też leży.
Ej, bo tu było dwóch typa. Pizgają do mnie. Ja mam zero życia. Padłem, kurwa, wykrwawiłem się. No nie widziałem życia, słyszałem tylko tu, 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 czwarte miejsce, kurwa, King of the Killback. Dziękujemy serdecznie za oglądanie, możecie zostawić łapkę, suba, jestem bardzo zły, bo mnie bardzo poniosło. Ze mną był Shandy, nie, żartowałem, Cypis.
Do widzenia.
Do widzenia. Ja się nagadałem i życzę wam miłego dnia, tudzież nocy, nie wiem, o której to oglądacie, także trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku, było całkiem spoko. Ilu zabiłeś, ilu, Cypis?
Pięciu.
Pięciu, ja sześciu. Rozjebaliśmy prawie połowę serwera, tak. Nieważne, że grało sto trzydzieści osób. Trzymajcie się, cześć.